Za chwilę wychodzimy na śniadanie. Mamy taką poniedziałkową tradycję, że zazwyczaj w poniedziałki.
Where did the time go? How do we move so far away? Holding on, how much can we both take when love is an echo? I can't hear a word you're saying when love is an echo. I can't hear a word you're saying. Strong message, burn brighter. That makes us two fighters. And what I'm asking tonight is, could we get back?
Wczoraj rozrysowałam sobie projekty, które chciałabym zrobić w tym roku jako wzory. Te trzy są już praktycznie wydziergane, ten również. Ten jest w połowie, to są nowinki. Bardzo, bardzo bym chciała się za to zabrać. Nie wiem, kiedy będę miała czas. Nyx Vest jest do przerobienia wzór, już jest prawie gotowy. Bini tutaj muszę przeliczyć całą próbkę i spróbować ładnie wykończyć koronę. Szalik jest w trakcie, jak widzieliście. Mam pomysł na kolejną buckle kamizelkę, taką ale kożuszek. Tu jest Summer Vest Top, ten lniany z Knitting for Olive, z tego, nie, to jest jedwab, nie len. To jest kolejny pomysł i jeszcze tutaj wiele, wiele, wiele rzeczy brakuje, ale bardzo fajnie jest tak sobie wszystko rozrysować, żeby mieć jakiś ogólny ogląd. Sama w to nie wierzę. Przed chwilą zamknęłam oczka szala, które robię od 2 lat. Mam tutaj 17 takich kwadratów na całej długości. Oczywiście nie robiłam go przez ten cały czas, tylko wróciłam do niego po bodajże 2 latach. Ale nie mogę uwierzyć, że już zamknęłam oczka i teraz będę robiła frędzle. A tutaj sobie czytam Onyx Storm, a właściwie teraz słucham, bo teraz mam czas na dzierganie i na słuchanie, a ta książka jest też w audiobooku, więc na zmianę czytam i słucham. Pora zabrać się za frędzle.
Nożyczki i igła dziewiarska. I działam. Jeszcze mi tyle zostało z każdego z tych motków. Muszę sobie zmierzyć, właściwie muszę sobie zważyć, ile tego będzie, bo myślę, że jeszcze mogę coś z tego fajnego wykombinować. Także jeszcze mi tyle zostało włóczki. Kremowa już schowana, teraz ta beżowa i różowa. Z boków zostały mi tylko 3 nitki tak naprawdę do schowania, bo to są jedyne łączenia. I to tyle. I zaczynam się zabierać za frędzelki. Chyba ukroiłam za długie kawałki tej włóczki i pewnie je koniec końców trochę poucinam. Zastanawiam się, czy to się uda jakoś ładnie wyczesać, bo na razie to wygląda tak byle jak. Ale zobaczymy też w blokowaniu. Spróbuję to teraz wyczesać i zobaczymy, co z tego będzie. I czy to zostawię, czy tego nie zostawię, bo jeszcze nie wiem. Dzień dobry, dzisiaj jest poniedziałek. Słuchajcie, wyszła odrobina słoneczka, więc bardzo, bardzo się cieszę. Za chwilę wychodzimy na śniadanie. Mamy taką poniedziałkową tradycję, że zazwyczaj w poniedziałki wychodzimy sobie coś zjeść na mieście i zaczynamy tak bardzo spokojnie tydzień. To jest taka fajna odmiana, słuchajcie, pomiędzy tym, jak wyglądało moje życie na etacie, a jak wygląda teraz. Więc ja sobie takie poniedziałki bardzo doceniam. Na sobie mam dzisiaj mój wzór Oh Leo Cardi i ubrałam sobie jakiś golf pod spód Taki bardzo cieniutki, wiskozowy i jasne spodnie. Wczoraj wieczorem kończyłam pierwszą część frędzli i one są już gotowe. Słuchajcie, z frędzli do mojego szala. I zaraz wam pokażę. Musiałam złapać szal i uwaga, tak to wygląda, jakby te frędzle były delikatnie pofalowane. Jestem ciekawa, jak one będą wyglądały już po blokowaniu, ale póki co wyglądają tak. I cały szalik ma w tym momencie 1,70 m plus frędzle, a więc zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało po blokowaniu, ale chyba najpierw jeszcze zrobię frędzle z drugiej strony. Kurczę, sama się zastanawiam, czy zostawić te frędzle, czy ich nie zostawić, bo bez frędzli też wygląda fajnie. Nie wiem. Nie wiem, czy widzicie. Zostawić frędzle, czy ich nie zostawić? O to jest pytanie. Zakładam na siebie mój najnowszy projekt babuszka. To jest ta apaszka z Angory. Słuchajcie, ona z każdym noszeniem robi się coraz bardziej puszysta. I pokażę Wam, jak ja ją wiążę, żeby mieć też schronioną szyję. Także zakładam ją sobie w ten sposób dookoła i zawiązuję ją sobie z tyłu na dwa razy. I tak to wygląda. Szyja schowana, głowa ochroniona. Lecę. My już po śniadaniu wymyśliliśmy sobie wczoraj, że dzisiaj będziemy nagrywać content do The Knitting Boxa i przygotowaliśmy sobie plan zdjęciowy. Zaraz Wam pokażę. Tutaj nagrywamy. Jest statyw już przygotowany, już część nagraliśmy. Generalnie chodzi o to, żeby pokazać, jak bardzo denerwująca jest włóczka, która spada z kanapy. I myślę, że będzie z tego całkiem fajne wideo. Teraz dzieje się magia. Próbowaliśmy zrobić to wcześniej sami, rzucając młotkiem, ale niestety się nie udało, więc teraz przywiązujemy taką przezroczystą żyłkę i będziemy kombinować z tym. Going to work? <laughs> Oh my god. It's going to work. <laughs> Let's do it.
Okay, so what do we do?
See? Then the camera is there and you do this.
Yes.
Ready?
I'm recording.
Wait, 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 like this.
Okay. Okay. It's barely visible. Dzisiaj jest dla mnie ekscytujący dzień, bo słuchajcie, prawdopodobnie zacznę dzisiaj jakiegoś nowego whipa. Nie wiem jeszcze, co to będzie. Mam kilka włóczek, które chciałabym spróbować i mam kilka projektów, które chciałabym zrobić. Teraz czekam jeszcze, bo zadałam dzisiaj na Instagramie pytanie. Zrobiłam posta właśnie z pytaniem, czy zostawić frędzle, czy je pruć. Czy ładniej wygląda z frędzlami, czy jednak taki golutki. I czekam. Czekam, zobaczymy, co mi dziewczyny napiszą. No i czekam i zobaczymy. Uwaga, to jest ostatni raz, kiedy robiłam cokolwiek z frędzlami, bo krojenie tej włóczki po prostu to była jakaś masakra. Zobaczcie, ile tego jest. To jest 84 razy musiałam pociąć włóczkę i to jest 84 razy do jednej strony, więc dwa razy tyle cięcia. Kończyłam. What do you think?
Hey, it looks awesome.
Yeah. I'm going to block it. Muszę przyznać, że trochę się stresuję przed tym blokowaniem, bo teraz on jest taki fajny, mięsisty i nie wiem, jak będzie wyglądał po blokowaniu, ale chciałabym bardzo, żeby te frędzle jakby się trochę wyrównały, więc spróbuję. Trzymajcie kciuki, żeby się nie rozciągnął za bardzo i żeby nie był za długi. Okej, raz kozie śmierć. Mamo. Okej. Nie jest woda za ciepła? Kurczę. Nie zostawię go tutaj na pewno na długo. Zaraz go stąd wyciągam. Wyszedł strasznie długi. <laughs> Musiałam go rozłożyć na łóżku, bo inaczej nie miałabym go gdzie wysuszyć. Matko Bosko. Będę się nim obwijać kilka razy. Dzisiaj mam dzień, kiedy wychodzę trochę popracować na zewnątrz. Jest takie miejsce w Gdańsku, nazywa się Plenum. I to jest taka strefa coworkingowa i właśnie tam się wybieram. Idę tam z Kamilą Warmit, pewnie ją znacie. Ona też pisze wzory dziewiarskie i będziemy sobie tam pracować. Dzisiaj totalnie w klimacie monochromatycznym off-white. Mam na sobie So Simple Sweater. Tam jest jeszcze <laughs> śniadanie na stole. A tutaj, jak widzicie, mam laptopa, mam swoje notatki i zabieram to ze sobą.
Do plecaczka i za chwilę wychodzę. W końcu mamy słońce! Kurczę, po powrocie z Francji przez 2 tygodnie praktycznie w ogóle nie było słońca, a we Francji wiecie, takie porządne słońce. Nie wiem, czy będzie mnie słychać, najwyżej dodam napisy, bo jestem w ruchliwej ulicy i idę popracować trochę. Trochę się tak czuję jak takie dziecko z plecakiem, które idzie do szkoły. No ale takie są uroki pracy poza domem. Wolę używać plecaka, w którym mój laptop sobie spokojnie odpoczywa i jest zabezpieczony, niż jakieś tam torby. Także tak. Mam nadzieję, że załapię jakieś inspiracje i tak trochę wyciszę głowę. Chociaż równie może być, bo nie idę tam sama. I może skończymy tak, że po prostu przegadamy z Kamilą 2 godziny, a może po prostu będziemy pracować. To się jeszcze okaże.
Boy, tears falling. Glitter in his eyes, body's crying. Lost inside the heartache and denying. Candy colored dreams that he had, falling with the
We are open.
pixelated hearts on the screen. Message on sent, life so cringe. The boy he used to be, now is gone.
No to na pewno.
Living in a digital ghost town. Boy, tears falling like rain. All the dreams they had to change. Dancing in the world that he made.
No ja mam bałagan, to najpierw powinnaś sprzątnąć.
No tutaj trzeba będzie robić wspólne sprzątanie.
A widziałaś, ile ja tutaj mam tych żurek? Całą kolekcję.
Ostro. Nieźle.
Heartbeat like a digital watch. What's cool about being emotional? Each volunteer told him what to do. Boy, tears stronger than super glue. The echoes of the love that wasn't true. Now sharing his couch with someone new. A candy colored dreams, what he'll get. Confidence, soul with soulmate.
First I was in shock. I was like, what is going on? This is not me. This is like, I can't do this. But now I just love it.
Boy, tears falling like rain. All the dreams they had to change. Dancing in the world that he made. A boy, tears into lemonade. Boy, tears falling like rain. All the dreams were meant to change. Dancing in the The world that he made. Boy, tears turning into lemonade. Boy, tears falling. All the dreams were meant to change. Dancing in the world that he made. Boy, tears glitter like a shine.
Zastanawiałam się wczoraj, jaki projekt wznowić albo zacząć i słuchajcie, ten leży praktycznie prawie od roku. Jak robiłam go na początku, właśnie w zeszłym roku, jakoś w lutym, czy jakoś tak, zrobiłam mu bardzo szeroki dekolt, przez co spadał po prostu mi z ramion. Teraz to wszystko sprułam. Sprułam to i zaczęłam robić to wczoraj od tego momentu, także już jestem tutaj. I myślę, że będzie to wyglądało całkiem fajnie. Moje drogie, moi drodzy, szal jest już gotowy. Trzymam go tutaj, bo że te kolory są takie przepiękne i pastelowe. Zablokowałam go, ale jest jedno ale. On trochę stracił swoją miękkość, a to dlatego, że ja go blokując, ja go wycisnęłam w ręczniki. I podobno tak się nie robi z takim połączeniem włóczek, bo właśnie wtedy traci się gdzieś ta miękkość ucieka. I co mi doradzają dziewczyny, żeby zablokować go jeszcze raz i odwirować go na 400 obrotów, ale ja się boję, że mi się te frędzle poplączą i chyba już go tak zostawię. Zaraz Wam pokażę, jak on wygląda na mnie. Zrobił się dużo dłuższy. Teraz to jest 2 metry. 2 metry bez frędzli, więc jest naprawdę, czekajcie, jest naprawdę długi. Mogę się nim swobodnie obwinąć 2 razy. Albo zostawić o tak. Jest piękny jest! Jestem tak zadowolona z tego projektu. No to blokowanie i ta puszystość, no straciłam na tym trochę, ale generalnie ten kolor po prostu jest piękny. Ach, nie mogę się doczekać, żeby zacząć go nosić. Póki co w Gdańsku mamy teraz taką pogodę, że jest kilka stopni na plusie, więc tak w sumie nie za bardzo.
Ale może jeszcze się zrobi zima, przecież dopiero mamy styczeń, co nie? Końcówkę, czy teraz jest styczeń, jak nagrywam. Pewnie wyjdzie film w lutym. Ale tak to właśnie wygląda. Dajcie mi znać, jak Wam się podoba ten szal. Tutaj już Wam zdradzam też, znaczy zdradzam, już Wam pokazywałam pewnie na wideo. Tutaj leży sweter, który też dziergam, też taki kolorowy. To jest z włóczki Ballerina, Ballerina od Sandnes Garn i jestem już na dobrej drodze. Tak jak przez prawie rok nie mogłam się zabrać do tego, żeby ten projekt skończyć ze względu na błąd, który popełniłam. Nie chciałam się tego pruć i zaczynać od nowa. Tak teraz po prostu cisnę i bardzo, bardzo, bardzo dużo radości mi sprawia ten projekt. I tym cudownym akcentem kończę to wideo. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli Wam się podobało, subskrybujcie. Mam nadzieję, że tak sobie utrzymam właśnie taką wizję tego vlogowania. Jest to dla mnie bardziej przyjemne niż nagrywanie takiego statecznego wideo. No i zobaczymy. Gdzieś tam po drodze pewnie zainwestuję w jakiś mikrofon, żeby dźwięk był lepszy. Ale jeżeli Wam się podobają takie wideo, takie vlogi, to dajcie mi koniecznie znać, żebym wiedziała, czy kontynuować taką serię. Także do zobaczyska może za rok. <laughs> No ostatnio wideo było w maju 2024 roku. Anyway, see ya.